Gwiazda Ruda Śląska podejmuje Constract Lubawa. Gwiazda Ruda Śląska w następującym zestawieniu: Paweł Mieszczanin w bramce numer pięćdziesiąt osiem, Christian Torres osiemnaście, Sergio Alcibar, Facundo Setti, gwiazdor niekwestionowany drużyny numer siedemnaście, Dominik Środa numer trzydzieści siedem i zespół Constractu Lubawa. W bramce numer dwa Hubert Zadroga, sześć Paweł Kaniewski, reprezentant Polski, kapitan zespołu, dziesięć Claudinho, osiem Everton Ferreira, Łukasz Frankiewicz numer osiemdziesiąt. O, jest dwóch artystów, Sergio Alcibar i Facundo Setti. Kto to weźmie na siebie? Zobaczmy. Alcibar jednak Setti, a i tam świetnie Zadroga. Everton teraz dobrze to rozegrane, wreszcie groza, groźna sytuacja i dwukrotnie świetnie Mieszczanin. Frankiewicz, znowu João Miguel. Kaniewski w poprzek wzdłuż bramki, jeszcze Setti przejmuje, jest szansa na kontrę Setti, Setti, Setti! Dwa strzały celne dotychczas, to jest naprawdę niewiele, jak na taki zespół, no też dużo wymagamy od Constractu, nic dziwnego teraz, świetnie! No i teraz będą bronić zawodnicy Gwiazdy, ale nie zrobili tego dobrze, jeden zero i Constract wychodzi na prowadzenie. Adriano zdobywa gola po zagraniu Pedrinho z narożnika. Pedro Pereira, dobrze to rozegrane przez Constract, blisko bramki João Miguel. Teraz Setti przejmuje i zobaczmy, szansa! Jest gol! Jest gol! Wyrównanie Facundo Setti! Pupu! Pokazuje goleador z Argentyny. Jeden do jednego. No i byli cierpliwi na tyle zawodnicy Gwiazdy, by przetrwać i mieć swoją szansę po przejęciu piłki. Teraz kolejna, zobaczmy. Alcibar. Alcibar uderza. Trochę dziwne, że dali sobie gola strzelić, no ale to jest futsal. Tutaj <laughs> mając takiego gracza jak Setti, no to mówiłem od początku, że będzie groźnie, a tutaj Alcibar i mamy dwa jeden, proszę państwa. No, naprawdę nieoczekiwany obrót spraw w Rudzie Śląskiej. Claudinho, mało go w ofensywie dzisiaj, uderzenie Claudinho, jeszcze Setti znowu wychodzi bardzo szybko. Ależ teraz mamy zawieruchę tutaj, Claudinho broni Mieszczanin, co tu się dzieje? Jeszcze Pedrinho, nie ma faulu, Setti! Setti, ależ pojedynek, <laughs> patrzy w oczy Setti, Krizel strzela Mieszczanin, jeszcze poprawka Mieszczanin dwa razy. Pedrinho.
Znowu patrzy mu głęboko w oczy. Seti Pedrinho! Nie dał rady Mieszczanin, dwa dwa. No i Pedrinho daje o sobie znać. Kto jak nie on ma tutaj pomóc w ofensywie. Między nogami Pawła Mieszczanina. Trochę pechowa ta interwencja bramkarza Gwiazdy. No i cierpliwie, cierpliwie biegł Pedrinho z piłką i w końcu uderzył do siatki. Teraz po raz kolejny Pedrinho. No jest to naprawdę kapitalny gracz. Znowu Everton naciska coraz mocniej Constract. Uderzenie, Mieszczanin broni. Setti. Teraz Setti right, Kaniewski tym razem wybornie. No i teraz szansa dla Constractu, jak to rozegra reprezentant Polski. João Miguel nie dał rady tego zamknąć. No i teraz szybko Gwiazda, Środa, broni tam golkiper Constractu. Mieszczanin. Źle teraz Mieszczanin, niedokładnie, Kryzel, Kryzel, jeszcze zacinka i gol, gol, trzy do dwóch, reprezentant Polski zrobił to wybornie. Przełożył sobie rywala i trafia do siatki. Statystyki na Państwa ekranie, teraz Pedro Pereira, słupek. A może sobie pluć w brodę trochę zespół Constractu, bo tych szans jest sporo, no ale też różnie to bywa. Czasami trzeba naprawdę się mocno napracować na zdobycie kolejnych goli. Może o tym za moment. Setti! Ależ interwencja teraz Huberta Zadrogi. No, podbił piłkę i jeszcze złapał wybornie bramkarz Constractu. Są takie dni czasami, że ta piłka rzadziej wpada do siatki przy dużej liczbie sytuacji. Czasami tych goli jest co niemiara, jak choćby w ostatnim spotkaniu Gwiazdy. Teraz Setti powstrzymywany. Świetnie, Alcibar! Jeszcze Alcibar! Broni Zadroga. Everton, Alcibar. Środa, teraz przejęcie, zobaczmy! Nie ma gola. Znowu Mieszczanin, odbija strzał Pedrinho, ten znowu przy piłce. Pedrinho, Pedrinho! Co tu więcej powiedzieć? Co tu więcej powiedzieć? Sami Państwo widzieli. Rakieta posłana do siatki, dwa do czterech. Constract wychodzi na dwubramkowe prowadzenie. Dobre wycofanie, broni po raz kolejny golkiper Gwiazdy. Teraz szansa! Teraz dobre wycofanie, Mieszczanin. Pięć fauli. Ma w drugiej połowie zespół Constractu, dwa. Na swoim koncie mają gracze ze Śląska. Pedrinho mocno.
Oj, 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 co tutaj się dzieje? No sami sobie napytali biedy gracze Gwiazdy, teraz bawiąc się na własnej połowie, wyratowali się z tego. Seti, zobaczmy strzał. Right, Pedrinho, jeszcze piłka zostawiona, ale teraz trzeba wracać, bo Gwiazda wychodzi z kontrą, świetnie Krizel. No jego praca dzisiaj w defensywie i gol, no wyborny występ, a teraz już pięć do dwóch. No i można powiedzieć wisienka na torcie. Everton po meczu już na pewno Constract wywozi trzy punkty z Rudy Śląskiej. Ostatnie sekundy tego spotkania. Setti. No i szansa dla Krizla, sześć do dwóch, pusta bramka wykorzystana. No bardzo dobry występ reprezentanta Polski, naprawdę kilka tych akcji w defensywie bardzo skutecznych. Jeszcze do tego dokłada dwa gole Tomasz Krizel. Gwiazda Ruda Śląska przegrywa dwa do sześciu z Constractem Lubawa. Naprawdę ciekawy mecz.